Tegoroczny Mikołaj był bardzo ciekawy. Przebrałem się za niego nie dla zabawy. I choć gorąco w ubranku i z brodą, to każdy uśmiech był dla niego nagrodą. Pytania dzieci, co wszystko chcą wiedzieć. Ile mam reniferów, jak długo posiedzę. Czy daleko stąd do nieba i krainy śniegu? Na wszystko mam odpowiedź, na wszystko, kolego. Mikołaj to jest taki gość, co może ci nawet dać w kość. Lecz jeśli rózgą nie usiecze, to z pewnością prezentów ma moc. Mikołaj to jest taki gość, co może ci nawet dać w kość. Lecz jeśli rózgą nie usiecze, to z pewnością prezentów ma moc. Tegoroczny Mikołaj był bardzo ciekawy. Rozdał tysiące prezentów każdemu z zasady. I pytał dzieci, czy się dobrze sprawują, czy grzecznie. I pytał, masz chłopaka, dziewczynę, pospiesznie. I wszystko by było nawet w porządku, lecz zmęczył się Mikołaj w dniu tego początku. Więc zapraszajcie go nie tylko w te święta, on ma zawsze czas, on przyjedzie, on pamięta. Mikołaj to jest taki gość, co może ci nawet dać w kość. Lecz jeśli rózgą nie usiecze, to z pewnością prezentów ma moc. Mikołaj to jest taki gość, co może ci nawet dać w kość. Lecz jeśli rózgą nie usiecze, to z pewnością prezentów ma moc.